Pierwszy list do Koryntian, 15 rozdział, wersety od 1 do 20. Chcę wam też, bracia, przypomnieć dobrą nowinę, którą wam głosiłem, którą przyjęliście, na gruncie której stoicie i dzięki której dostępujecie zbawienia, o ile trzymacie się słów głoszonych wam przeze mnie, chyba że nadaremnie uwierzyliście. Przekazałem wam bowiem przede wszystkim to, co sam przyjąłem, że Chrystus umarł za nasze grzechy według Pism, że został pogrzebany i że trzeciego dnia zmartwychwstał według Pism. Następnie ukazał się Kefasowi, potem 12, a potem ponad 500 braciom naraz, z których większość dotąd żyje, a niektórzy pomarli. Później ukazał się Jakubowi, a następnie wszystkim apostołom. Na końcu po wszystkich ukazał się też mnie, jakby poronionemu płodowi. Ja bowiem jestem najmniejszy z apostołów i nie jestem godny nazywać się apostołem, ponieważ prześladowałem Kościół Boży. Jednak z łaski Boga jestem tym, czym jestem. A łaska, którą mi okazał, nie była bezowocna. Przeciwnie, więcej niż oni wszyscy pracowałem, chociaż nie ja, lecz łaska Boża, która jest ze mną. Czy więc ja, czy oni, to samo głosimy i temu uwierzyliście. Jeśli więc o Chrystusie się głosi, że został wzbudzony z martwych, jak mogą niektórzy z was twierdzić, że nie ma zmartwychwstania? Bo jeśli nie ma zmartwychwstania, to i Chrystus nie został wzbudzony. A jeśli Chrystus nie został wzbudzony, to daremne jest nasze poselstwo i daremna jest wasza wiara. Okazujemy się też fałszywymi świadkami Boga, bo poświadczyliśmy, że Bóg wzbudził Chrystusa, a tymczasem nie wzbudził, skoro rzeczywiście umarli nie zmartwychwstają. <clears throat> Bo jeśli umarli nie zmartwychwstają, to i Chrystus nie został wzbudzony. A jeśli Chrystus nie został wzbudzony, daremna wasza wiara, nadal ciążą na was grzechy. Ponadto ci, którzy zasnęli w Chrystusie, poginęli. Jeśli Chrystus jest naszą nadzieją tylko w tym życiu, to jesteśmy ze wszystkich ludzi najbardziej godni pożałowania. Tymczasem Chrystus zmartwychwstał i jest pierwszym zwiastunem zmartwychwstania tych, którzy zasnęli. To jest Boże Słowo. Czasami, żeby coś lub kogoś docenić, żeby zobaczyć wartość tej osoby czy tej rzeczy, musimy tę rzecz lub osobę w jakiś sposób stracić, utracić. Kiedy nie ma tej rzeczy czy osoby w pobliżu, kiedy nie ma do niej dostępu, wtedy zaczynamy widzieć jej wartość i wpływ. I tak często bierzemy różne rzeczy za pewnik w naszym życiu.
Tak często pewne rzeczy są dla nas normalne i oczywiste, że nie jesteśmy po prostu za nie wdzięczni, nie zastanawiamy się nad nimi. Na przykład prosta rzecz, woda. Dziś możemy iść do sklepu i mamy prawdopodobnie z 15 rodzajów różnych wód, czystych wód. Ale kiedyś, jeszcze pewnie ze 150 lat temu, to czysta woda była po prostu czymś wyjątkowym. Ludzie nie spożywali wody, bo była brudna. Pili inne rzeczy, które mogli zastąpić, którymi mogli zastąpić wodę. Nie, z kałuży nie pili, bo to była brudna woda. W każdym bądź razie, ale dziś dla nas woda jest czymś oczywistym. Czysta woda leci w kranie, tak, w mieszkaniu. Kiedy chcemy, możemy odkręcić i pić i mieć pewność, że nic nam nie zaszkodzi. Natomiast właśnie kiedyś tak nie było. Ale czy jesteśmy wdzięczni za te udogodnienia? Dlatego zacznijmy od zastanowienia się właśnie nad tą kwestią. Co by było, gdyby tych oczywistych rzeczy nie było? Co by było, gdyby na przykład nie było środków przeciwbólowych czy znieczulenia? Jak wtedy wyglądałoby nasze życie? Jak wyglądałaby wizyta u dentysty i na przykład leczenie kanałowe? Ktoś, kto nie przeszedł leczenia kanałowego, to może nie wiedzieć, o co chodzi, ale jest to bardzo bolesny zabieg, gdyby nie znieczulenie. Gdyby nie znieczulenie. <clears throat> Kiedy się nad tym zastanowimy, co by było gdyby, to wtedy zaczynamy dochodzić do wniosku, że dobrze, że są dentyści, dobrze, że jest znieczulenie i wtedy możemy być wdzięczni za te rzeczy, za te osoby. Ostatnio na przykład Paryżanie mogli oglądać, jak płonie katedra Notre Dame. Jak to przeżyli? No bardzo. Wcześniej koło tej katedry codziennie prawdopodobnie chodzili, czy mijali, czy widzieli i nie przejmowali się tym. To było dla nich oczywiste, ale kiedy katedra zaczęła płonąć, to co się stało z Paryżanami? No wyszli na ulicę i modlili się. <laughs> Tak, powiedzieli, że mogą stracić tą katedrę, ten zabytek, która tam stała od kilkuset, od 8 wieków bodajże. Wcześniej nie myśleli, że może się z nią stać, przecież właśnie stała od tylu wieków, ale kiedy pojawiły się płomienie na dachu, to coś drgnęło w tych ludziach. Nagle zdali sobie sprawę, że mogą na zawsze tą katedrę stracić. To pchnęło właśnie część ludzi do tego, żeby się gromadzić i modlić o to, żeby udało się jak najwięcej uratować tej katedry. Normalnie by się nie gromadzili. Normalnie by się nie modlili.
Ale ponieważ zdali sobie sprawę, że mogą ją stracić, to zrozumieli, że katedra jest dla nich bardzo ważna. I podobnie możemy powiedzieć ze zmartwychwstaniem Chrystusa. W pewnym sensie jest to dla nas pewna oczywistość w tym kraju. Co roku w tym kraju obchodzi się Wielkanoc. Ludzie od małego wyrastają w tej tradycji. I jest to dla nich tak samo oczywiste jak bieżąca woda w kranie. A przez to, że jest to tak oczywiste, to nie zdają sobie sprawy często z doniosłości tego wydarzenia. Dlatego dobrze jest się zastanowić, co byśmy stracili, gdyby nie było zmartwychwstania Jezusa. Bo jeżeli zastanawiamy się, zaczynamy dostrzegać, co tracimy, wtedy zaczynamy widzieć, jak ważne to jest w naszym życiu, albo jak ważne jest dla naszego życia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak wyglądałoby twoje życie bez zmartwychwstania Pana Jezusa Chrystusa? I apostoł Paweł pomaga nam zmierzyć się z tym pytaniem. W pierwszym liście do Koryntian w 15 rozdziale pokazuje nam, co by było, gdyby zmartwychwstania Jezusa nie było. Gdyby Jezus nie zmartwychwstał. Ale zanim przejdziemy do tego, chciałem, żebyśmy sobie odpowiedzieli na pytanie, czym dla Pawła było zmartwychwstanie Jezusa. Paweł albo Saul nie był jednym z uczniów Jezusa Chrystusa w czasie, kiedy ten jeszcze chodził po ziemi. Saul był w tym czasie zagorzałym faryzeuszem, był bardzo religijnym Żydem, na tak bardzo religijnym i zagorzałym, że prześladował chrześcijan. Saul nie wierzył w zmartwychwstanie Jezusa. Saul być może, albo prawdopodobnie był świadkiem śmierci Jezusa. Wiedział, że Jezus został ukrzyżowany i złożony do grobu, ponieważ umarł. Ale w życiu Saula wydarzyło się coś, co sprawiło, że zmartwychwstanie Jezusa stało się dla niego faktem. Nie kłamstwem, ale faktem. I ten fakt zmienił jego życie o 180 stopni. Z zagorzałego prześladowcy Jezusa Paweł stał się zagorzałym wyznawcą Jezusa, jego apostołem. W Galacjan 2:20 apostoł Paweł napisał: jestem ukrzyżowany razem z Chrystusem. Żyję już nie ja, żyje we mnie Chrystus. Teraz żyję w ciele, lecz żyję wierząc Synowi Bożemu, który mnie pokochał i wydał za mnie samego siebie. Kim dla Pawła stał się Jezus z Nazaretu?
Chrystusem, czyli namaszczonym przez Boga Królem, Bożym Synem, czyli Bogiem w ciele. Tym, który go pokochał i wydał za niego samego siebie. Inaczej mówiąc, Jezus stał się dla Pawła Zbawicielem. Ale ten werset pokazuje nam nie tylko, kim dla Pawła stał się Jezus z Nazaretu, ale pokazuje też nam, jakie miejsce zajął Jezus z Nazaretu w życiu Pawła. Paweł mówi, jestem ukrzyżowany razem z Chrystusem. Żyję już nie ja, żyje we mnie Chrystus. Jego życie uległo dramatycznej zmianie i Paweł mówi nam, komu poddał całe swoje życie. Poddał je Jezusowi Chrystusowi. I w praktyce jego życie wygląda tak, że Paweł wierzy Synowi Bożemu. Nie tylko w Niego wierzy, ale wierzy też Jemu. I stosuje się do tego wszystkiego, co Jezus nakazał. Może moglibyśmy się zapytać, jak do tego doszło, że zmartwychwstanie Jezusa stało się dla Saula faktem. Wcześniej dla niego było to kłamstwem. Ale jak to się stało, jak do tego doszło, że stało się faktem dla Saula? Saul doskonale wiedział, że Jezus umarł na krzyżu, może nawet wierzył, że uczniowie ukradli jego ciało, bo taka była wersja przywódców religijnych, aby móc mówić, że Jezus, że uczniowie ukradli jego ciało, aby móc mówić, że Jezus zmartwychwstał. I być może dlatego był takim zajadłym przeciwnikiem chrześcijaństwa, bo uważał ich za po prostu oczywistych kłamców. Saul podczas drogi do Damaszku zobaczył chwałę Chrystusa, który do niego przemówił, a to wskazuje, że Jezus żyje i że faktycznie jest Bożym Synem. Dlaczego? Ponieważ takie rzeczy się nie zdarzają normalnie. Takie rzeczy nie mają normalnie miejsca. W Piśmie Świętym mamy przykłady objawień podobnych, ale są to objawienia albo aniołów, albo samego Boga. Zwykli ludzie się w taki sposób nigdzie nie objawiają. Dzięki temu objawieniu Saul zrozumiał, co było zapowiedziane w Piśmie odnośnie Chrystusa. Chrystus musi zmartwychwstać. Widząc Jezusa, który umarł i słysząc Jego głos, Saul zdał sobie sprawę, że Jezus jest tym zmartwychwstałym Chrystusem, którego on prześladował. I na samym sobie doświadczył mocy Chrystusa, ponieważ utracił wzrok, doświadczył przywrócenia wzroku, ale też otrzymał Ducha Świętego. A któż inny może udzielać Ducha Świętego, jak tylko Bóg? Jeśli Jezus udzielił mu Ducha Świętego, to znaczy, że Jezus musi być Bogiem. Musi być zmartwychwstałym Bożym Synem, tak jak to głosił o sobie. Zatem dla Pawła zmartwychwstanie nie było bajką, nie było legendą czy mitem, ale po prostu faktem. I ogromna zmiana, jaka zaszła w związku z tym w jego życiu, była zaskoczeniem.
Nie tylko dla Żydów, ale też i dla chrześcijan. Dlatego Paweł mógł powiedzieć, że jest ukrzyżowany z Chrystusem. Saul dzięki temu doświadczeniu na drodze do Damaszku, dzięki późniejszym doświadczeniom w Damaszku, stał się świadkiem zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Dla niego nie było to kłamstwo. To była dla niego prawda przez duże P. Skąd to wiemy, że to było prawdą dla niego? Już w wersecie 31 i 32 15 rozdziału, nie czytaliśmy tego wcześniej, ale Paweł napisał w tych wersetach: zapewniam was, bracia, na chlubę, którą mi jesteście w naszym Panu Jezusie Chrystusie, ja codziennie liczę się ze śmiercią. Jeśli tylko jako człowiek z nadzieją ograniczającą się do tego życia walczyłem z dzikimi bestiami w Efezie, to co przez to zyskałem? Dlaczego Paweł codziennie liczył się ze śmiercią? Czy był śmiertelnie chory i mógł w każdej chwili umrzeć? Nie. Paweł po prostu miał świadomość, że to, w co wierzył odnośnie Jezusa Chrystusa, mogło doprowadzić go do śmierci. Paweł wiedział, że może zginąć za swoje przekonania, ale ponieważ wiedział, komu zawierzył, ponieważ widział zmartwychwstałego Jezusa, dlatego nie cofnął się, ale głosił Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Dla Pawła zmartwychwstanie było faktem i jego życie, albo gotowość do oddania za zmartwychwstałego Jezusa swojego życia nam to potwierdza. A czym dla ciebie jest zmartwychwstanie Jezusa? Czy jest to bajka? Czy może jest to fakt? Ale wróćmy do naszego pytania. Co, jeśli zmartwychwstanie Jezusa jest kłamstwem? Ktoś mógł nas wprowadzić w błąd. Jeśli Jezus nie zmartwychwstał, to jakie są tego skutki? Co tracimy, jeśli Jezus nie zmartwychwstał? W wersetach od 12 do 19 Paweł wymienia różne skutki i wszystkie one są istotne, ale wydaje mi się, że najważniejszy znajduje się w wersecie 17. A jeśli Chrystus nie został wzbudzony, daremna wasza wiara, nadal ciążą na was grzechy. Inaczej mówiąc, Paweł wnioskuje, że jeśli Chrystus nie zmartwychwstał, to wiara w Niego jest daremna. To znaczy, że wiara w Jezusa nic nie daje, nic nie wnosi do naszego życia. Jeśli Jezus nie zmartwychwstał, to wiara w Niego nie ma najmniejszego sensu. Dlaczego? Ponieważ, jak napisał Paweł, w takiej sytuacji nasze grzechy nadal nam ciążą. Nasze grzechy nie są nam przebaczone. Jest związek między wiarą w Jezusa Chrystusa a przebaczeniem grzechów. Pan Jezus powiedział: Bóg bowiem tak bardzo ukochał świat, że dał swego jedynego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Istotą wiary w Jezusa jest przebaczenie grzechów. Bóg dał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, otrzymał przebaczenie grzechów. To jest jedyny sposób na pojednanie się z Bogiem. Przebaczenie grzechów poprzez wiarę w Pana Jezusa Chrystusa. Wiara w Jezusa prowadzi do przebaczenia grzechów. I Pismo Święte raz za razem uczy nas, że każdy, kto wierzy, że Jezus z Nazaretu jest Bożym Synem, jest Bogiem w ciele, jest Zbawicielem poprzez swoją doskonałą i niepowtarzalną ofiarę, jaką złożył z siebie samego za nasze grzechy, ma życie wieczne. Ale jeśli Jezus nie zmartwychwstał, to to twierdzenie jest zwykłym kłamstwem. Wtedy wiara w Jezusa jest po prostu daremna. Jeśli Jezus nie zmartwychwstał, to nasze grzechy nie są nam przebaczone. Dlaczego tak jest? Dlaczego jeśli Jezus nie zmartwychwstał, nasze grzechy nie są nam przebaczone? Jest związek pomiędzy przebaczeniem i wiarą w Pana Jezusa Chrystusa, ale też jest związek pomiędzy śmiercią i zmartwychwstaniem Pana Jezusa. Apostoł Paweł w trzecim i czwartym wersecie 15 rozdziału pierwszego listu do Koryntian napisał: Przekazałem wam, bracia, bowiem przede wszystkim to, co sam przejąłem, że Chrystus umarł za nasze grzechy według Pism, że został pogrzebany i że trzeciego dnia zmartwychwstał według Pism. Te dwa wydarzenia, śmierć i zmartwychwstanie, muszą iść ze sobą w parze. Osoba, która jest Bożym Synem, która jest Chrystusem, która twierdzi, że jest Chrystusem, musi umrzeć, a potem musi zmartwychwstać. Tak zostało to zapowiedziane w Piśmie Świętym. Więc jeśli Jezus nie zmartwychwstał, to też nie umarł za nasze grzechy. Jeśli Jezus nie zmartwychwstał, to Jego śmierć nie była według Pism. A jeśli nie była według Pism, to Jezus nie jest Chrystusem. Nie jest obiecanym Mesjaszem, nie jest Bożym Synem, nie jest Zbawicielem. W tej sytuacji, czy w takiej sytuacji wszystko, co Jezus powiedział, okazałoby się kłamstwem. I moglibyśmy powiedzieć, że jeśli nie ma zmartwychwstania, to Jezus jest zwykłym człowiekiem, kłamcą i szaleńcem. Jego śmierć jest po prostu śmiercią szarlatana. W takiej sytuacji nasza wiara jest daremna. Nie daje nam przebaczenia grzechów, nie daje nam życia wiecznego, nie daje nam nic, absolutnie nic. A jeśli wiara w Jezusa, który nie zmartwychwstał, nie daje nam nic, to co wtedy?
to dalej jesteśmy pod Bożym potępieniem. Dalej jesteśmy wrogami Boga z powodu naszego grzechu. Dalej jesteśmy obcymi dla Boga, obcymi przymierzom, Jego, jaki dał swojemu ludowi. I Paweł wyraził tę myśl dobitnie w wersecie 18. Jeśli Jezus nie zmartwychwstał, a ci, którzy w Niego wierzą, umarli, to poginęli. Ponadto ci, którzy zasnęli w Chrystusie, poginęli. Jeśli Jezus nie zmartwychwstał, to ci, którzy zasnęli w Chrystusie, poginęli. Nie otrzymali życia wiecznego. Poszli do piekła, można powiedzieć. I czekają na sąd, na ostateczny sąd, na którym zostaną skazani na wieczne oddalenie od oblicza Bożej chwały. Bez zmartwychwstania wszystko, co jest związane z osobą Jezusa z Nazaretu, nie ma najmniejszego znaczenia, szczególnie w kontekście naszego zbawienia. Jeśli Jezus nie zmartwychwstał, to całe chrześcijaństwo jest jednym wielkim kłamstwem. Jeśli Jezus nie zmartwychwstał, a wierzymy w Niego, to wierzymy w kłamstwo. A jeśli wierzymy w kłamstwo, to z Bogiem nie mamy nic wspólnego, bo Bóg jest prawdą. Jesteśmy bez Boga i bez nadziei. Jesteśmy daleko od Boga. Więc to nam pokazuje, mam nadzieję, przepraszam, jak ważne jest zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Jest to kwestia zasadnicza, kluczowa, fundamentalna. Jest to kwestia być albo nie być dla chrześcijaństwa. Jest to kwestia być albo nie być dla naszego zbawienia. Niektórym ludziom wydaje się, że kwestia zmartwychwstania Jezusa nie jest aż tak ważna w chrześcijaństwie. W związku z tym są przekonani, że nie trzeba wierzyć w zmartwychwstanie Jezusa, żeby być chrześcijaninem. Ale jeśli Jezus nie zmartwychwstał, to całe chrześcijaństwo jest zbudowane na kłamstwie. Jeśli Jezus nie zmartwychwstał, to chrześcijaństwo jest po prostu jedną wielką bujdą na resorach. Jeśli Jezus nie zmartwychwstał, to chrześcijaństwo nie ma z Bogiem nic wspólnego. Jeśli Jezus nie zmartwychwstał, to nie jest tym, za kogo się podawał. Nie jest tym, kim twierdził, że jest. Nie jest Bożym Synem, nie jest Chrystusem, nie jest Zbawicielem. Dlatego zmartwychwstanie Jezusa dla chrześcijaństwa i chrześcijan jest sprawą fundamentalną, pierwszą, można powiedzieć. Ponadto w liście do Rzymian Paweł mówi nam, że wiara w zmartwychwstanie Jezusa jest konieczna do zbawienia.
Jest konieczna do zbawienia. Apostoł Paweł w liście do Rzymian 10:9 napisał: bo jeśli ustami wyznasz, że Panem jest Jezus i uwierzysz w swym sercu, że Bóg wzbudził Go z martwych, będziesz zbawiony. Wniosek jest oczywisty. Wiara w zmartwychwstanie Jezusa prowadzi do wyznania Go Panem. I taka wiara daje zbawienie. Dlaczego? Bo jeśli wierzę w zmartwychwstanie Jezusa, to wierzę też, że Jego śmierć była za moje grzechy. Wierzę wtedy, że Jezus jest Panem, Bożym Synem, Chrystusem, Zbawicielem. Wierząc w zmartwychwstanie, wierzę w Jego śmierć, czyli wierzę w to, co Jezus dokonał dla mojego zbawienia. A wierząc w Niego i Jemu, zgodnie z obietnicą daną od Boga, otrzymuję zbawienie. Nie zginę, ale mam życie wieczne. Jestem zbawiony. To nam pokazuje, jak bardzo zmartwychwstanie Jezusa jest fundamentalne w chrześcijaństwie. Wierząc w zmartwychwstałego, zyskujemy wszystko. Zyskujemy życie wieczne. Ale kiedy nie wierzymy w zmartwychwstanie Jezusa, to wszystko tracimy i zmierzamy na wieczne potępienie. Więc takie spojrzenie pozwala nam skorygować nasze postrzeganie chrześcijaństwa i pozwala nam dostrzec to, co naprawdę jest istotne i naprawdę jest ważne w chrześcijaństwie. Co to jest? Co jest taką istotą chrześcijaństwa? Co jest istotą naszego zbawienia? Kiedy patrzymy na zmartwychwstanie Jezusa w tym kontekście, przez ten pryzmat, nie jest ważne, co my zrobimy dla Boga. Nasze uczynki przestają mieć jakiekolwiek znaczenie. Nasze zasługi przestają mieć jakiekolwiek znaczenie, bo tu chodzi o zmartwychwstanie Jezusa. Chodzi o to wszystko, co Jezus zrobił. Bez zmartwychwstania Jezusa to wszystko, co Jezus zrobił, przestaje mieć jakiekolwiek znaczenie, ale jeśli Jezus zmartwychwstał, to wszystko, co On zrobił, wszystko, co On dokonał, Jego krzyż, Jego śmierć, Jego doskonałe posłuszeństwo Bogu, Jego nauczanie, to wszystko staje się najważniejsze. To wszystko staje się istotą chrześcijaństwa, centrum chrześcijaństwa. Jeśli Jezus zmartwychwstał, to On jest istotą chrześcijaństwa, to On jest istotą, On jest najważniejszy. I to na Nim powinniśmy się skupić, to Jego powinniśmy się uchwycić. Nie nasze uczynki, nie nasze zasługi mają znaczenie, ale to, co Chrystus zrobił dla naszego zbawienia. Ponieważ Chrystus umarł dla naszego zbawienia. To znaczy, że On zrobił wszystko, abyśmy mogli zostać zbawieni. I nasze zbawienie nie jest w tym, co my robimy.
Nasze zbawienie jest w tym, co Chrystus dla nas zrobił. I tym, do czego Bóg wzywa nas, każdego człowieka, to abyśmy w Jezusa uwierzyli, abyśmy przyjęli tę ofiarę, którą On złożył za nas, w nasze miejsce, dla naszego zbawienia i abyśmy poszli za Nim, za Panem, za Królem, za Zbawicielem, tak jak to zrobił Paweł, tak jak to zrobił Piotr, jak zrobił Jan, jak zrobił Jakub i inni uczniowie Jezusa Chrystusa, abyśmy wierząc w Niego, Jezusa Chrystusa, który powstał z martwych, mieli życie wieczne. Więc to pozwala nam zobaczyć, jak ważne jest zmartwychwstanie. Jak fundamentalne jest zmartwychwstanie Jezusa. Czy jesteś Bogu wdzięczny za Jego niewysłowiony dar, jakim jest Jezus Chrystus? Czy dziękujesz Bogu, że dał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne? Czy dziękujesz Bogu za śmierć i zmartwychwstanie Jezusa? Czy dziękujesz Bogu, że Jego Syn wziął na siebie Twoje grzechy? Dla wielu ludzi w tym kraju te rzeczy są tak oczywiste, że nie zwracają na nie najmniejszej uwagi, że są obojętni wobec tego, co Jezus zrobił. Nie bądź taką osobą, nie bądź obojętny, nie przechodź obojętnie, nie przechodź mimo, właśnie nie zagłębiając się w to, co zrobił Jezus na krzyżu, w Jego zmartwychwstanie. Czy wierzysz w zmartwychwstałego Jezusa? I czy ta wiara ma swoje potwierdzenie w tym, że idziesz za Nim, naśladując Go? Czy zaparłeś się samego siebie i wziąłeś swój krzyż? I czy poszedłeś za Jezusem, naśladując Go w swoim codziennym życiu? Spróbujmy sobie odpowiedzieć na te pytania. Amen.